Zapraszam Was dzisiaj na Grenlandię. Tegoroczne kulturalne ferie w mieście w bibliotecznej odsłonie koncentrują się na zimowych krainach, poznajemy najmroźniejsze lądy i wyruszamy wspólnie w podróż, by odkryć to, co nieznane. Wszystko zaczęło się w czwartek, kiedy oczami wyobraźni wyruszyliśmy na Grenlandię. Nie tylko doświadczyliśmy jej kulinarnych obliczy, ale również dowiedzieliśmy się o jej położeniu geograficznym, o zwyczajach i o tym, co różni życie Grenlandczyków od życia codziennego, które znamy my, Europejczycy. Nasze spotkanie zaczęliśmy od odnalezienia Grenlandii na mapie, co stanowiło dla nas wyzwanie, choć jej kolor dużo podpowiedział. Opowiedzieliśmy sobie o jej cechach charakterystycznych, o tym, jaką jej część zajmuje lądolód, o tym, jak trudne warunki panują do życia i w jaki sposób dostosowali się mieszkańcy tej wyspy. Następnie porozmawialiśmy sobie o nietypowych zwyczajach kulinarnych obowiązujących na Grenlandii, a również nastąpił poczęstunek, jednak od tej przyjemniejszej strony, ponieważ spróbowaliśmy popularnego grenlandzkiego ciasta drożdżowego. Nie odważyliśmy się próbować ich potraw mięsnych, nasze gusta są zupełnie inne. W drugiej części mieliśmy okazję gościć podróżnika Mariusza Paździorę, który w niedalekiej przeszłości odwiedził Grenlandię, opowiedział nam o swoich doświadczeniach.
Dzisiejsze ferie dla dzieci na Grenlandii. Co przyciągnęło pana aż na Grenlandię?
Przede wszystkim niesamowity urok tego miejsca. Są tam krajobrazy, których nigdzie nie zobaczymy. Zupełnie inna kultura, zupełnie inna atmosfera. No ja tam byłem pod koniec lata i pierwszy dzień na Grenlandii powitał mnie padającym śniegiem.
Ludność niewielka na Grenlandii, a jacy oni są, tak w odbiorze na co dzień?
Ludność Grenlandii około pięćdziesiąt sześć tysięcy mieszkańców, czyli powiedzmy troszkę więcej jak Chrzanów. Bardzo mili, uśmiechnięci. Oczywiście każdego Europejczyka biorą za Duńczyka, ponieważ Grenlandia pozostaje w związku państwowym z Danią, więc najczęściej dzieci na ulicy zaczepiają dorosłych i machają rękami, wykrzykują jakieś duńskie słówka pod moim adresem. Także bardzo fajnie.
Co można robić na Grenlandii? Teren ogromny.
Teren ogromny i oczywiście nie można tego wszystkiego zwiedzić, bo to jest niedostępne. Właściwie dostępną częścią, tak sobie żartuję, rivierą grenlandzką to jest zachodnia część Grenlandii. Tam znajduje się większość osiedli ludzkich i jakaś baza turystyczna. Wschodnia część Grenlandii jest bardzo dzika i tam raczej rzadko kto dociera. Na Grenlandii, no w zależności od tego, czym się człowiek interesuje, można robić bardzo wiele rzeczy. Przede wszystkim większość odwiedzających jest zaskoczona niesamowitym krajobrazem, więc pływającymi górami lodowymi, lodowcami. To, to po prostu robi tak kolosalne wrażenie, że właściwie gdziekolwiek człowiek uda się, w którekolwiek miejsce na Grenlandii, to jest przygnieciony tym niesamowitym krajobrazem, który nigdzie nie można zobaczyć. Oczywiście komunikacja na Grenlandii jest utrudniona, ponieważ nie ma tam żadnych dróg, więc Mieszkańcy i turyści używają głównie samolotów. Organizowane są również wycieczki statkami w celu obejrzenia gór lodowych czy jęzorów lodowca. Także statki, samoloty to główna, główne środki transportu na Grenlandii.
Oprócz spotkania podsumowaliśmy sobie zgromadzoną wiedzę, rozwiązując wspólnie quiz na temat Grenlandii, a później postanowiliśmy zabrać ze sobą wspomnienie o tym lądzie do domu, wykonując wspólnie zamieć śnieżną w słoiku. Wizyta na Grenlandię nie była naszym jedynym pomysłem na tę podróż, natomiast do hasła podróż podeszliśmy w piątek dosyć dosłownie, ponieważ dzieci, pobierając bilety na pociąg, wyruszyły w śnieżną podróż ekspresem polarnym. Na tym jednak nie spoczęliśmy, ponieważ w poniedziałek czekało nas największe być może wyzwanie, gdyż wybraliśmy się w Himalaje, poznając te rejony, które dla większości z nas były bardzo tajemnicze, oraz postanowiliśmy zadać sobie pytanie, czy faktycznie w każdej legendzie tkwi ziarno prawdy, i wyruszyliśmy na poszukiwanie Yeti. Mamy nadzieję, że tegoroczne kulturalne ferie w bibliotece zaspokoiły podróżnicze apetyty uczestników zajęć, że dowiedzieliśmy się czegoś nowego i wspólnie spędziliśmy ten czas w kreatywny i zabawny sposób.